Cześć, tu Wilam. Jeśli dobrze pamiętam, na tym kanale nie recenzowałem jeszcze słuchawek z ANC. Co prawda przez dłuższy czas używałem FreeBudsów od Huawei'a, jednak film o tych słuchawkach zrobiłem na kanał videotesty.pl. Przedstawiam Wam model 20 Decebel, inaczej 20 decebel, które są jednymi z najtańszych TWS-ów dostępnych z ANC. W momencie nagrywania kosztują około 70 dolarów z wysyłką z Polski.
Na wstępie zaznaczę, że 20 Decebel dostępne na AliExpress znaleźć można także w nieco zmienionej formie pod nazwą Tozo NC9 na Amazonie. Omawiany produkt przychodzi w eleganckim, białym opakowaniu. W środku znajdziemy słuchawki, etui ładujące, krótki przewód z końcówką USB typu C, dodatkowe 5 par gumek i krótką instrukcję.
Etui wykonane zostało z matowego tworzywa, na którym nie widać brudu ani odcisków palców.
Małym minusem jest podatność na otarcia. Jakość wykonania odpowiada cenie. Z przodu widać wskaźnik naładowania akumulatora, a z tyłu dostępny jest port do ładowania. Zawias stawia lekki opór i sprawia raczej solidne wrażenie.
Do kanałówki swoim wyglądem wyróżniają się z tłumu. Połączenie matowego tworzywa sztucznego oraz niezłego wykonania składają się na naprawdę niezłą słuchawkę.
Na płaskiej powierzchni zaimplementowano panel dotykowy oraz diodę, która rozświetla małe kropki. Światło gaśnie po włączeniu dźwięku na smartfonie, więc nie przeszkadza. Dokanałówki są ergonomicznie wyprofilowane i dobrze pasują do mojego ucha. Samo włożenie słuchawek wycisza otoczenie. Izolacja więc jest na przyzwoitym poziomie.
Nie sposób jednak zignorować pokaźnych rozmiarów słuchawek, w związku z czym modelu 20 Decebel nie polecam osobom o małych uszach.
Szczelność do kanałówek została określona na IPX4, więc TWS-y bez problemów powinny przetrwać kontakt z potem czy deszczem. Opór zawiasu i siła magnesu skutecznie przeciwdziałają samoistnemu otwarciu etui. Słuchawki nie powinny same wypadać. Za sterowanie odpowiada panel dotykowy, a jego działanie jest wygodne. Pojedyncze naciśnięcie lewej słuchawki odpowiada za włączenie ANC. Prawa pauzuje i wznawia utwór. Podwójne tapnięcie lewej przewija utwór na poprzedni, a prawej na następny. Dłuższe przytrzymanie jakiejkolwiek słuchawki włącza asystenta głosowego. Niektórym brakować może regulacji głośności.
Przechodząc do dźwięku, to w modelu 20 Decebel znajdziemy popularne i rozrywkowe brzmienie.
Basy schodzą nisko i są przyjemne. Środek i góra są wycofane. Choć bez problemów rozróżnić można poszczególne instrumenty. To, jak te słuchawki grają, bardzo przypomina mi modele PAMU.
Recenzowane TWS-y grają zdecydowanie bardziej basowo niż polecane przeze mnie modele Edifier.
Głośność maksymalna jest podobna do produktów Padmate i jest ciszej niż w recenzowanych Creative'ach czy Sabatach E12. Na plus, że przy wysokich poziomach głośności zniekształcenia dźwięku praktycznie nie występują.
ANC działa i całkiem skutecznie maskuje szumy, takie jak działający wentylator czy klimatyzator oraz samochód jadący z prędkością autostradową. Technologia ta wykorzystuje mikrofony, w związku z czym raczej nie lubi się z wiatrem.
Poza redukcją jest możliwość włączenia Voice Through. W tym trybie szczególnie wysokie dźwięki z otoczenia przekazywane są do słuchawek. Zasięg i stabilność połączenia stoi na dobrym poziomie. Opóźnienie to standardowe 300 milisekund.
W temacie jakości mikrofonów to chyba nie jest najgorzej. Tak zbierają one dźwięk w pomieszczeniu. Jest gorąco, ale nie to jest istotne. Bardziej istotnym jest fakt, jak mikrofony te zbierają na podwórku. Jak jest? Ocencie sami.
Do kanałówki zostały wyposażone w akumulator o pojemności 50 mAh, co w moim teście przy około 90% głośności przełożyło się na około 7 godzin grania. Niestety włączenie ANC dość mocno skraca czas grania.
W moim teście przy tej samej głośności działały nieco ponad 4 godziny. Etui ma 360 mAh, co powinno naładować słuchawki około 2 razy. Na plus zaliczę czterodiodowy wskaźnik naładowania etui oraz wejście w postaci USB typu C.
Co ciekawe, słuchawki te mają dostęp do dedykowanej aplikacji, którą znaleźć można w sklepie Play, jednak jej działanie jest, powiedziałbym, średnie oraz ma jedynie dwie funkcje. Pierwsza to włączenie oraz wyłączenie ANC oraz włączenie trybu Voice Through, tak więc nic, czego nie można zrobić przez słuchawkę lewą w tym przypadku, oraz aplikacja ta daje dostęp do equalizera, który robi co ma robić, bo zmienia charakterystykę, jednak ze zmianą tej charakterystyki wiąże się obniżenie poziomu głośności maksymalnej, więc ogólnie nie polecam.
Jeśli macie potrzebę skorzystania z equalizera, to wybrany tryb się zapisuje, więc użycie tej apki ogranicza się do jednego, może dwóch razy.
Podsumowując, 20 Decebel to niezłe i stosunkowo tanie słuchawki z ANC.
Większość osób powinna być zadowolona z jakości grania i charakterystyki słuchawek. Wykonanie i użyte materiały stoją na niezłym poziomie. Czas grania również wypada bardzo dobrze. ANC jest działającym dodatkiem, który może się przydać. Szkoda, że znacząco skraca czas grania. Z minusów wymienię przede wszystkim duży rozmiar do kanałówek. Odczuwać można także brak regulacji głośności z poziomu słuchawek.
Osobiście z tego modelu jestem zadowolony i polecę go szczególnie osobom dużo podróżującym i lub takim, które spędzają dużo czasu w pomieszczeniach wentylowanych lub klimatyzowanych. O dużych uszach, dużych lub średnich. To jest dosyć istotna cecha. Przejdźmy teraz do zestawienia. Jakość dźwięku to okolice słuchawek PAMU. Wykonanie jest niezłe i zasługuje na miejsce w okolicy Wizerów B6.
Słuchawki nie są małe, jednak dobrze pasowały do mojego ucha oraz umilały podróże, w związku z czym lądują wysoko, bo pod Budsami Plus. Akumulator to mniej więcej poziom Edifierów TWS-1 czy TWS-5, jednak ze względu na USB typu C lądują wyżej. Słuchawki te da się kupić poniżej 60 dolarów i właśnie tyle dałem za mój egzemplarz. Natomiast cena regularna to około 70, może nawet 80 dolarów. Jeśli chodzi o podsumowanie, to są to naprawdę niezłe słuchawki, które wyróżniają się tym ANC i szczególnie za opłacalność lądują bardzo wysoko. A co Wy sądzicie o tych słuchawkach? Używacie ANC? Dajcie znać w komentarzu.
Na koniec zapraszam do odwiedzenia bloga retest.com.pl, mojego Instagrama i Facebooka.
A jeśli ten film okazał się pomocny, zachęcam do zostawienia łapy, suba oraz zobaczenia innych moich filmów. Dzięki za uwagę, do następnego, cześć!